Nauczyliśmy Państwa robić zakupy internetowe. Teraz pokażemy, jak robić zakupy przy użyciu bonów. Kolokwialnie mówiąc, kart przedpłaconych. Większość sieciówek typu stacje paliw właśnie akceptują ten rodzaj robienia zakupów, tą formę płatności i właśnie w tej chwili pokażemy Państwu, jak zamówić kartę akceptowaną na przykład przez stację paliw Orlen. W prawym górnym rogu nasze witaj, imię i nazwisko, po lewej stronie koszyczek, klikamy na niego, zamów bony, odszukujemy sobie partnera handlowego, którego kartę chcielibyśmy zamówić. W tym wypadku umówiliśmy się, że będziemy zamawiać kartę orlenowską. Wybierz kartę z opcją doładowania. Zamawiamy kartę o nominale przykładowo 250 zł. Wrzucamy do koszyczka. Przechodzimy do kasy. Wyznaczamy adres, na który należy nam wysłać taką kartę. Zakładka dalej. Wybieramy sobie opcję płacenia za tą kartę. Możemy to zrobić m-voucherem MyWorld, możemy to zrobić kartą kredytową lub zapłacić przelewem. Klikamy, oczywiście wybieramy opcję płatności, klikamy dalej. Wpisujemy swój unikalny PIN. Przeczytałem, akceptuję warunki zamawienia bonów, zamów i nie pozostaje nam nic innego jak oczekiwać na kuriera. Jesteśmy posiadaczami naszej karty. Aktualnie pokażemy Państwu, jak naszą kartę doładowywać. Przechodzimy do strony głównej, do swojego profilu. W prawym górnym rogu witaj, nasze imię i nazwisko. Po lewej stronie koszyczek, klikamy na niego, najeżdżamy na zakładkę zamów bony. Wybieramy kartę naszego partnera handlowego. W tym wypadku mówiliśmy o stacji paliw Orlen. Klikamy, wybieramy opcję doładowanie. Podświetla nam się zakładka numer karty. Rozwijamy ją, wybieramy numer naszej karty, wpisujemy kwotę, którą chcielibyśmy zasilić naszą kartę. Wpisujemy tę kwotę, w tym momencie wpisałem kwotę 200 zł. Idziemy do koszyka zakupowego, do kasy. Wybierzemy formę płatności. Mogą być to pieniądze zgromadzone na zakładce cashback, może być to voucher MyWorld, może być to przelew bankowy. Idziemy dalej.
Wpisujemy swój unikalny PIN. Przeczytałem, akceptuję warunki zamawiania bonów. Zamów teraz i oczekujemy na przesył naszych środków na kartę, którą właśnie doładowaliśmy.